Every time I see you, I try to hide away. But when we meet, it seems I can't let go. Every time you leave the room, I feel I'm fading like a flower. Every time I see you, I try to hide away. But when we meet, it seems I can't let go. Every time you leave the room, I feel I'm fading like a. Every time I see you, oh, I try to hide away. But when we meet, it seems I can't let go. Every time you leave the room, I feel I'm fading like a flower. Every time you leave the room, I feel I'm fading like a flower. Every time I see you, I'm fading like a rose. Every time you leave the room, every time I see you, every time I see you.
Zapraszamy do poznańskiego sklepu Music Store, największego sklepu muzycznego w Wielkopolsce. Gitary, perkusje, klawisze, studio i scena. Wszystko w jednym miejscu. Music Store Poznań, ulica Wielka 21.
Pacjenci z niedowładem mięśni wymagają codziennej rehabilitacji. Można wykonywać ją skutecznie w domu. Potrzebny sprzęt i wiedzę zapewni Innomed. Zadzwoń do nas. Firma Ogród Projekt od 12 lat zajmuje się projektowaniem i budową terenów zieleni. Inwentaryzacja zieleni, profesjonalne projekty, kompleksowe urządzanie zieleni. www.ogrodprojekt.pl. Salon Artemix. Miejsce, gdzie pasja projektowania spotyka się z ideami współczesnego designu.
Pole dance zdobył już serca milionów kobiet na całym świecie. Dołącz do nich już dziś. To świetna zabawa przy muzyce, dzięki której zbudujesz piękną sylwetkę, poznasz swoje ciało i nauczysz się, jak wydobyć z niego maksimum kobiecości i seksapilu.
Ekolog System zrealizuje kompleksowe prace wykończeniowe mieszkań, ale też przebudowy i remonty starych domów, mieszkań i biur. Bez stresu dla inwestora. www.remontbezstresu.pl.
A teraz przyszedł czas na kulturę, jak co wieczór. Natomiast ja chciałam jeszcze powiedzieć o konkursie, który dotyczy butów Bartek. Mamy bony w wysokości 100 zł dla wszystkich osób, które wyślą SMS-a pod numer 7101 o treści ontv.b. Będą mogły otrzymać, o proszę bardzo, nawet do góry nogami, będą mogły otrzymać od nas właśnie taki jeden bon. Zapraszam serdecznie. Świetne buty, które uwielbiają dzieci, są kolorowe, dopasowane specjalnie właśnie dla dzieci. Także zapraszamy, buty Bartek, bon 100 zł. 7101 o treści ontv.b. Będziecie mogli otrzymać taki bon. Dobry wieczór, Kasiu.
No, witam serdecznie.
Kasia, co się dzisiaj dzieje ciekawego w kulturze?
No i jak zwykle kilka koncertów, jak co wieczór w Poznaniu zresztą. Piwnica Farna pod Blaszanym Kurem o godzinie 20 rozpoczyna się koncert Violetty Kozłowskiej-Zając. Jest to gitarzystka i wokalistka, która zabierze nas w muzyczną podróż od ciepłej brazylijskiej bosfany poprzez nastrojowe amerykańskie ballady, energetycznego bluesa i subtelny jazz.
Kolejne wydarzenie Blue Note, widzę godzina 20, tak?
Tak, Contemporary Noise Sextet. Jest to formacja założona przez braci Kapsa, wcześniej współtworzących zespół Something Like Elvis. Muzykę zespołu można określić jako energetyczny jazz z elementami muzyki filmowej, jednak różnorodność dźwięków nie pozwala jednoznacznie <laughs> zszufladkować wypracowanego przez tych właśnie muzyków stylu.
No właśnie, tutaj kolejny Mezcal, godzina 21, dokładnie Haven. Koncert poznańskiego projektu Haven prezentujący muzykę elektroniczną z wizualizacjami na żywo. W swojej muzyce Heaven łączy przeciwstawione elementy, konfrontując bezduszność rytmicznej elektroniki z elementami sakrum oraz melancholią Orientu. Nieodłącznym atrybutem koncertów projektu są wizualizacje autorstwa Jakuba Skowrońskiego. Zapraszamy do klubu Mezcal, godzina 21. I kolejny Lizard King, tak? Co się dzieje ciekawego w Lizard Kingu?
Tak, nieco później, bo o godzinie 22 właśnie w klubie Lizard King Southern Cross Blues Band.
Mhm.
Jest to
Właśnie jaki to typ muzyki? Oni powstali tutaj, widzę, na początku 2008 roku.
tak, i na swoim koncie mają kilkadziesiąt koncertów w Polsce.
I co jeszcze można powiedzieć?
Oni...
Wystąpili na przykład w katowickim Spodku, także koncertują naprawdę po całej Polsce już kilka lat.
No właśnie, i w Radiu Kraków też można posłuchać ich alternatywnej muzyki, z tego co wiem. I co ciekawego jeszcze, właśnie nocne zwiedzanie zamku, to jest atrakcja. Zwiedzałaś kiedyś zamek nocą?
Nie zwiedzałam, chociaż już kilka razy natknęłam się na tę informację, bo to jest raczej taka cykliczna impreza, że co jakiś czas jest to faktycznie organizowane.
Tak, to prawda.
Przeważnie zaczyna się o godzinie 21. Jest to zwiedzanie z przewodnikiem. No myślę, że warto, chociaż trzeba się kiedyś wybrać, prawda? Bo tak cały czas opowiadać o tym, myślę, że może być to ciekawe.
Dokładnie. Tak, w szczególności kiedy oprowadza Maciej Szymaniak. Tutaj jest naprawdę wtedy moc atrakcji. Zapraszamy na nocne zwiedzanie zamku i można poznać jego historię przede wszystkim. Początek zwiedzania godzina 21. Oczywiście miejsca są zawsze ograniczone, więc trzeba być punktualnie. Fort Columb, no właśnie, godzina 20. I tutaj...
Będzie to bal folk. Impreza mająca charakter właśnie bal folku, luźnej zabawy przy tradycyjnych tańcach z różnych stron Europy i świata. Pierwsza godzina będzie poświęcona na naukę tańca dla osób, które tego nie potrafią, a kolejne godziny to już będzie luźna zabawa.
Las Vegas, no właśnie, co się kryje? Dubliner Irish Pub, godzina 20, impreza, w trakcie której będzie można usłyszeć covery, rock, pop, wstęp oczywiście jest wolny.
Wolny.
Tak naprawdę dużo się dzisiaj dzieje przy piątku, także dobrze, jest w czym wybierać, jest gdzie się pobawić, także tutaj, jeżeli chodzi o siedzenie w domu, nie ma mowy.
Kolejna impreza, którą możemy zaproponować, impreza z jajem właśnie, taka, no właśnie taka nazwa zabawna i przewodnim motywem tej imprezy będzie właśnie humor.
Impreza z jajem. Przedsmak Wielkanocy.
Będzie to impreza, na którą wstęp mają osoby będące przebrane. Nie jest określone w jaki sposób, natomiast ma być na pewno śmiesznie i osoby, które będą przebrane i wybiorą się do Czarnej Owcy, mają zniżkę przy wejściu, co jest ważne.
Zapraszamy do właśnie na imprezę z jajem. Halo Ziemia, Dragon Pub, godzina 21. Halo Ziemia to bezkompromisowa wyprawa po świecie etnicznej elektroniki. W rozkładzie jazdy w imprezie znajdą się energetyczne brzmienia współczesnej sceny etno i nie zabraknie również folkowych klasyków. Zapraszamy, Dragon Pub, godzina 21. I kolejne duże wydarzenie dzisiaj, o którym warto powiedzieć, Jenny Holzer, niesamowita Artystka, która no, cieszy się sporym tutaj powodzeniem. Jest znana na całym świecie, no właśnie, a dzisiaj będziecie mogli zobaczyć jej wielką, właściwie dużą projekcję na Starym Browarze. Będą wyświetlane wiersze po raz pierwszy wiersze Wisławy Szymborskiej w języku polskim i jak również w języku angielskim.
Tak, będzie to projekcja wierszy, jak już powiedziałaś, na elewacji Starego Browaru od strony Parku Dąbrowskiego.
Tak.
Także tam będzie można to zobaczyć już o godzinie 21.
Tak, kolejny dzień to będzie też, można zobaczyć tutaj na elewacji ratuszu, ratusz, tak, ratusz, dokładnie ratusz. Będzie też można zobaczyć właśnie, jak artystka przedstawia wiersze Szymborskiej. Także zapraszamy Was serdecznie. To jest nie lada wydarzenie, warto zobaczyć. Start jest godzina 21, wtedy już jest naprawdę ciemno i właśnie wtedy, kiedy jest tak późno, to dopiero robi duże wrażenie. Kasiu, bardzo Ci dziękuję za to, że dzisiaj tutaj przedstawiłeś nam to, co dzieje się w kulturze. Widzimy się w następnym tygodniu, tak? Dokładnie tak.
Oczywiście.
Ja jeszcze chciałam też przypomnieć, że mamy o bonach Bartek, buty Bartek, 100 bon o wysokości 100 zł. Drodzy Państwo, 7101 o treści ontv.b będziecie mogli otrzymać właśnie taki bon w wysokości 100 zł. Warto, świetne buty. Dzieci tutaj, jak rozmawiałam właśnie z samą projektantką, mówiła, że dzieci bardzo lubią te buty, bo są dostosowane właśnie do nich, do ich potrzeb, są kolorowe, nawet widziałam jakieś tam fiołki, kwiatki, także zapraszam serdecznie. 7101 o treści ontv.b. Kasiu, czego życzymy naszym widzom?
No jak zwykle życzymy udanego weekendu, miłej zabawy wśród grona znajomych.
Dokładnie. Wszystkiego dobrego. Widzimy się w poniedziałek. W imieniu Marcina Zawady zapraszam na poranek w telewizji ONTV już o godzinie 9 rano. Wszystkiego dobrego, bawcie się dobrze, skorzystajcie tutaj z dobrodziejstw weekendu. Wszystkiego dobrego, widzimy się w poniedziałek.